Dzień dobry, szczęść Boże. Witam Was bardzo serdecznie w naszym Słowobudziku drugiego listopada we wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, tak zwany Dzień Zaduszny. Jak poradzić sobie ze śmiercią? To pytanie stawia nam życie, to pytanie stawia dzisiejszy dzień. Poszukajmy odpowiedzi. Bardzo serdecznie zapraszam. Drodzy, dziś liturgia Kościoła przewiduje trzy różne formularze mszalne i nie chodzi tylko o modlitwy z mszału, ale też trzy zestawy czytań. Dlatego zdecydowałem się, że to rozważanie będzie oparte o Ewangelię według świętego Łukasza, to czytanie z pierwszej mszy. Końcówka dwudziestego trzeciego i początek dwudziestego czwartego rozdziału. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Po tych słowach wyzionął ducha. A był tam człowiek dobry i sprawiedliwy, imieniem Józef, członek Rady. Nie przystał on na ich uchwałę i postępowanie. Pochodził z miasta żydowskiego Arymatei i oczekiwał Królestwa Bożego. On to, udając się do Piłata, poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Był to dzień przygotowania i szabat zaczynał jaśnieć. W pierwszy dzień tygodnia poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień zastały odsunięty od grobu, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Boimy się śmierci. Jak będzie, kiedy przyjdzie ta ostatnia chwila. Jakie jest to przejście z doczesności do wieczności? Co nas tam spotka? Jak to będzie? Ale są też inne lęki. Jak będzie bez tego człowieka? Jak sobie poradzić z tym zatrzymanym światem, śmiercią kogoś, kogo kochamy, cenimy, ktoś, kto był naszym współpracownikiem. To pytania i lęki osób, które dalej żyją. Śmierć weszła na świat przez zawiść diabła. Ten oścień śmierci, ból śmierci. Bóg stworzył człowieka dla nieśmiertelności. I nawet jeśli ten pierwszy człowiek musiałby fizycznie umrzeć, bo tu teologia niesie różne rozwiązania, tak, czy człowiek bez grzechu umierałby, czy nie, to tak naprawdę nie ma wielkiego znaczenia. Człowiek nie bałby się śmierci, bo kochając Boga, doświadczając bliskości bardzo mocno, nie mając grzechu, tej doczesności, w wieczność przeszedłby bezboleśnie. Ale jesteśmy grzeszni i dlatego ból śmierci nas dotyka, dlatego cierpimy z powodu śmierci bliskich i boimy się swojej własnej śmierci. Ale od tego nie uciekniemy. Jezus dobrze to wie. I zauważ, że Jezus przyszedł też do, do, do tych, którzy opłakiwali śmierć swoich bliskich, do Marii, Marty i wskrzesił Łazarza, wskrzesił młodzieńca z Nain, tak? To wszystko znaki zapowiadające Jego zmartwychwstanie, ale też tą otwartość Boga, co Bóg czyni wobec śmierci człowieka, że chce dać życie, chce przywrócić życie i czekamy na życie wieczne, na prawdziwe życie, które już nie zostanie przerwane, złamane przez śmierć, przez różne trudne wydarzenia, tak? Ale będzie wieczne, yy, niezmienne już, tak? Będziemy wzrastać tylko w miłości Pana Boga, yy, cieszyć się Nim. Bóg tego chce dla każdego z nas. Ale ponieważ jest ten oścień śmierci, Bóg tak bardzo chce być blisko człowieka, że Syn Boży przyjmuje także śmierć, bo zapłatą za grzech jest śmierć. Diabeł domaga się twojej, mojej śmierci, bo zgrzeszyliśmy. Ale Jezus za mnie, za ciebie umarł. Jezus umarł za tych bliskich, których pochowaliśmy i których ciała leżą w grobach. Jezus umarł za nas, bo zapłatą za grzech jest śmierć. Ale łaska przez Boga dana to życie wieczne w Chrystusie Jezusie. Tak naucza święty Paweł.
I dlatego, jeśli patrzymy na śmierć, na jej ból, na jej oścień, to nie możemy stracić sprzed oczu zmartwychwstałego. My na grób, na trumnę, urnę, na cierpienie śmierci mamy patrzeć przez światło zmartwychwstania. Nie możemy patrzeć na śmierć jedynie yy, przez cierpienie. Zobacz pusty grób. Jak bardzo to jest potrzebne, zwłaszcza wtedy, kiedy yy, no, cierpimy, kiedy jesteśmy pogrążeni w bólu, tak jak te kobiety idące do grobu. Wtedy yy, potrzebujemy tego światła. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu. Zmartwychwstał. Kiedy umierali moi rodzice, moja mama najpierw w dwa tysiące szóstym roku, później tata w dwa tysiące trzynastym, to właśnie wiara w Jezusa, wiara w zmartwychwstanie Jezusa była moją siłą. I wszystkim, którzy cierpieli z powodu tych śmierci, mówiłem o Jezusie, mówiłem o Jezusie zmartwychwstałym, o Jezusie, który rozjaśnia wszystko. Dlatego też, kiedy no właśnie mówię o śmierci, to nie teoretycznie, ale doświadczyłem tego, czym jest ból umierania, czym jest ból odchodzenia bliskich ludzi. Ale też przypominam sobie momenty, w których gdzieś zdrowie szwankowało. Zwłaszcza taki moment, w którym nie wiedziałem, czy już tracę przytomność, czy, czy coś się ze mną dzieje. I wtedy, no właśnie, o czym myśleć, tak? Moje myśli szły do Jezusa. Panie Jezu, jeżeli mam umrzeć teraz, to ja chcę być z Tobą. Jestem grzeszny, przebacz mi wszystko. Jezu, jestem z Tobą i chcę Ciebie. Taka była moja myśl w tych, o takiej jednej historii zdrowotnej myślę. Na szczęście nic to poważniejszego nie było. Patrzeć na wszystko przez zmartwychwstanie. I takiego spojrzenia Wam życzę. Kiedy nawiedzamy groby naszych bliskich, kiedy myślimy o nich, albo gdy dzisiaj czy, czy w tych dniach przychodzi nam myśl o śmierci, to, to patrz na zmartwychwstałego. Bo wtedy mrok jest rozjaśniony. Wtedy trumna jest rozjaśniona nadzieją na życie wieczne w zmartwychwstałym, jako zmartwychwstali.
No, to taka chrześcijańska eschatologia. Bardzo ważna rzeczywistość, bo wiemy, dokąd idziemy i wiemy, z kim idziemy. A że po drodze jest cierpienie, to konsekwencja grzechu. Ale Jezus daje nam Ducha Świętego i kiedy będziesz w takich momentach lęku czy cierpienia z powodu śmierci bliskich wyznawać miłość do Jezusa, przyjmować miłość Ojca i będziesz wołać o Ducha Świętego, to Duch Święty tak oświetli Jezusa, że zobaczysz to, co się wydarzyło w świetle zmartwychwstania. A za wszystkich naszych wiernych zmarłych módlmy się, aby Bóg przyjął ich do swojej chwały i dał im życie wieczne, i byśmy spotkali się jako zmartwychwstali razem z nimi, stojąc razem z Jezusem przed miłosiernym Ojcem. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju z Chrystusem. Amen.